Nie czeka cię tu nic poza cierpieniem. Zabieraj się stąd!
Co z tobą?
Nieważne, jakie masz zamiary. Odejdź, dobrze ci radzę. Zapomnij o tym przeklętym miejscu.
Kim jesteś?
Nikim i niczym. Teraz to moje miejsce. Odejdź, nim podzielisz mój los. Jestem przeklęty. Już zdążyłem zatruć to miejsce. Jeśli zostaniesz, klątwa przejdzie na ciebie.
Szukam części konwertera.
W takim razie przysłano cię po mnie?
Nie. Jora o tobie nie wspominał.
Nie? Cóż, dużo czasu minęło. Pewnie myślał, że już nie żyję.
Znalazłeś części konwertera?
Próbowałem. Jednak za każdym razem, kiedy szedłem do konwertera, pojawiało się więcej mutantów. Pewnie sądzi, że skoro Albowie porzucili konwerter, nikogo tu nie ma. Nie wie, że Albowie zostawili mutanty, które rzucają się na wszystko i wszystkich, którzy się tu pojawią.
Mógłbyś powiedzieć Jorze o mutantach?
Po tym wszystkim, co się wydarzyło, mam się przyznać do kolejnej porażki? Natychmiast ześlą mnie do Doliny Wyklętych. Równie dobrze mogę zostać tu i trzymać mutanty z daleka od pozostałych.
Znalazłeś tu jakieś części konwertera?
Tak, Albowie zostawili go w pełnej gotowości. Nie spodziewali się ataku berserków, w przeciwnym razie zaprogramowaliby go na samozniszczenie. Berserkowie z kolei nie spodziewali się tak szybkiego nadejścia mutantów. Teraz to miejsce nie należy ani do jednych, ani do drugich. To mój dom. <laughs> I mutantów. Chyba że uda mi się znaleźć pozostałe części konwertera. Dzięki nim mógłbym uniknąć wygnania.
Zdobędę części konwertera, jeśli mi zapłacisz.
Od kiedy spadło na mnie to przekleństwo, nie ma dnia, żebym nie płacił. Z chęcią zapłacę kilka kryształków, byle tylko się go pozbyć.
Grozisz mi?
Grożę? Ostrzegam! Gdzie się pojawiam, tam zaraz są mutanty. Przysłał mnie tu Jora, miałem znaleźć części konwertera. Ale znów pojawiły się mutanty. Obojętnie co robię, nie mogę dostać się do części. Kolejny raz nie jestem w stanie wypełnić powierzonego mi zadania, a w związku z tym nie mogę też wrócić. To pasmo niepowodzeń z pewnością skończy się dla mnie zesłaniem do Doliny Wyklętych.
Dlaczego nie zabrałeś broni?
Zabrałem! Miałem kij, ale zgubiłem go za drugim razem. Gdybym spróbował go odzyskać, zaraz by mnie odcięli i zabili. Może, skoro tam idziesz, mógłbyś go poszukać?
Dlaczego mam narażać się na niebezpieczeństwo z twojego powodu?
Jesteś tu ze względu na swoje sprawy. Skoro już zdecydowałeś się tam pójść, przynosząc go, tylko zwiększysz moje szanse na przeżycie. Proszę, moje życie jest w twoich rękach.
Znajdę twój kij.
Dziękuję, dziękuję. Jest w dziupli przy konwerterze.
Dobrze.
W porządku, poczekam tu.